Jim Jarmusch to amerykański reżyser filmowy, którego nazwisko kojarzy się z wieloma kultowymi dziełami, takimi jak Kawa i papierosy, Tylko kochankowie przeżyją czy Paterson. Nie tylko reżyseruje, ale również komponuje muzykę, pisze scenariusze, a także występuje w niektórych filmach. W swojej twórczości Jarmusch buduje niepowtarzalny, klimatyczny język filmowy, który wyróżnia go na tle Hollywood. Jego produkcję cechuje niezależność i specyficzny rytm, który przyciąga pasjonatów kina. Zastanawialiście się kiedyś, jak dobrze znacie klasyki amerykańskiego kina? W dalszej części artykułu przetestujecie swoją wiedzę w quizie, ale najpierw skryjmy się w historii Jarmuscha. Niewiele osób wie, że przed jego związkami z kinematografią planował karierę pisarza. W latach 70. rozpoczął studia w kierunku literatury, jednak wszystko zmieniło się po jego rocznym pobycie we Francji. To właśnie tam odkrył nową falę i podjął decyzję, że także chce stać się częścią świata kina. Powrócił do Stanów Zjednoczonych, aby kontynuować naukę w legendarnej Tisch School of the Arts w Nowym Jorku, gdzie poznał Nicholasa Reye, znanego z takich filmów jak Buntownik bez powodu czy 55 dni w Pekinie. Reye stał się jego najważniejszym mentorem, a Jarmusch szybko uczył się sztuki filmowej. Debiut Jarmuscha na dużym ekranie miało miejsce w 1980 roku, gdy zrealizował film Nieustające wakacje. 2 lata później jego nazwisko stało się głośne dzięki produkcji Inaczej niż w raju, która zdobyła Złotą Kamerę na festiwalu filmowym w Cannes. Jarmusch szybko zyskał szereg zaufanych widzów, zwłaszcza w kręgach miłośników kina niezależnego, stając się jednym z najbardziej rozpoznawalnych twórców nowoczesnego kina. W 1992 roku jego film Zatrudniony zdobył Złotego Lwa na festiwalu filmowym w Wenecji, co było dla niego niezwykle ważnym osiągnięciem w karierze. Reżyser filmu Father, Mother, Sister, Brother ma już na koncie ponad 70 lat życia i dekadę doświadczenia w branży filmowej. Choć Jarmusch zdobył uznanie i wiele nagród, w tym liczne statuetki z Cannes, do tej pory nie miał szczęścia do Oscara. Nigdy nie był nominowany do tej prestiżowej nagrody, co w pewnym sensie było zaskoczeniem, zwłaszcza po jego wyróżnieniu Złotym Lwem we wrześniu 1995 roku. Na koniec warto zaznaczyć, że Jarmusch często wyrażał swoje zaskoczenie i emocje związane z brakiem nominacji do Oscara, a po odebraniu Złotego Lwa jego reakcja brzmiała: o, niemożliwe. Być może to właśnie czarujący, nieprzewidywalny styl Jarmuscha, który zaskakuje zarówno widzów, jak i krytyków, przyczynił się do takich niespodziewanych zwrotów w jego karierze. Czy rzeczywiście znacie się na kinematografii, czy może powinniście bliżej przyjrzeć się jej różnorodności? Sprawdźcie swoją wiedzę w quizie, który znajdziecie w dalszej części artykułu. A może szukacie tematu, którym warto byśmy się zajęli? Czekamy na wasze sygnały.